Tomaszu Dydymusie, postanowiłem, że nakręcę krótki filmik w odpowiedzi na twój komentarz, bo tak na dobrą sprawę już ci odpisałem we wcześniejszym, jak zapraszałeś mnie na live, ale napisałem trzy komentarze, bo na TikToku nie mogę więcej niż tam chyba sto pięćdziesiąt słów, więc napisałem trzy komentarze jako jedną odpowiedź i tam napisałem, że nie masz co liczyć na to, żebym przyszedł na twojego live'a, bo ja nie mam zamiaru kopać się z koniem. Sorry, ale siedemnaście lat, te, które już jestem ze Słowem Bożym i mam tą drogę właśnie od poznania osobiście Pana Jezusa, nauczyłem się, że nie ma kompletnie sensu bicie się na wersety, bo kto ma zrozumieć, to zrozumie, kto nie ma zrozumieć, to i tak będzie się upodlał nadal. I tak na dobrą sprawę w księgie, w Księdze Objawienia właśnie dokładnie jest napisane, że do czasu święci mają się uświęcać, natomiast niegodziwcy mają dalej się upodlać. Aż nadejdzie właśnie ten czas żniw, gdzie konkol od pszenicy będzie po prostu odseparowany. Dlatego wybacz, ale nie licz na to, że będę na twoim live'ie, tak jak to napisałeś do mnie, czekam na ciebie w sobotę, oczerniasz mnie, a mnie nie znasz. Słowo Boże mówi, że Jezus jest Synem Boga żywego. Zapraszam na konfrontację, ty i ja, sam na sam. Czekam w sobotę. Po pierwsze, Didymusie Tomaszu, pierwszy to ty przyszedłeś do mnie, na mój profil, na profil, który świadczy o Bogu, o Bogu Zbawicielu. I ty przyszłeś, aby poniżać mojego Boga, prawdziwego Boga ze Słowa Bożego. Także, wiesz, to ty zacząłeś. I tak na dobrą sprawę, gdybyś tego nie zrobił, możliwe, żebym nawet cię nie widział, bo mam naprawdę ważniejsze sprawy na głowie. Ze Słowem Bożym, nad którym pracuję również wspólnie z Romanem i naprawdę mam masę, mnóstwo y, materiału, które właśnie chcemy opublikować, przedstawić. I naprawdę nie przejmowałbym się tobą, gdybyś ty nie przyszedł do mnie i poniżał mojego Boga. Prawda? Także to weź sobie yy, do wiadomości. Po pierwsze, i tak ci powiedziałem, nie mam zamiaru z tobą dyskutować, z tego względu, że nawet nie znasz znaczenia słów. Jak, to, jak z tobą mogę z, yy, mówić o słowie Boga?
Jak? Jeśli nawet, jeżeli ty nie przeczytałeś ani raz nawet Biblii od deski do deski. Po pierwsze. Po drugie, nie znasz znaczenia słów. Więc jak ja mogę rozmawiać ze ślepcem, który kompletnie, prawda, nie będzie widział tego, o czym jest mowa właśnie w Słowo, Słowie Bożym, pięknym krajobrazie, które jest zapisane w Biblii. Mówisz, że ja cię oczerniam? Człowieku, najpierw zastanów się i zobacz sobie, co oczernianie, co wyraz oczerniać oznacza. Mówić fałszywie przeciwko komuś. Mówić nieprawdę. Natomiast co ciekawe, ja w tym filmiku o ciebie, o tobie, wszystko co przedstawiłem, to przedstawiłem to z twojego profilu. Przedstawiłem to dokładnie, co ty świadczysz na oficjalnym swoim profilu. Przedstawiłem ten filmik śmieszny NASA, na którym opierasz właśnie słowo Boga, prawda, na szatanistycznej NASA. Także tutaj cię kompletnie nie oczerniam. To ty mówiłeś o papierosach. To ty argumentowałeś to, że nie możesz przestać, bo cię ludzie na TikToku denerwują. To ty, nie ja. Tak samo właśnie, yy, co tam jeszcze było? Papierosy, yy, właśnie ten, yy, no i że TikTok, prawda, że przez siedem lat nie czytałeś, nie, nie przeczytałeś całej Biblii. To ty to powiedziałeś. Więc gdzie tu jest oczernianie? Ja cię nie oczerniam. Właśnie widzisz, ty kompletnie nie rozumiesz, co piszę w Słowie Bożym. Nawet polskiego. Na zasadzie wyrazów nie rozumiesz, co nawet mówisz, że oczerniam. Nie oczerniam cię. Pokazałem po prostu prawdę. Pokazałeś prawdę, pokazałem po prostu prawdę. W świetle prawdy. To, co ty świadczysz. Także daj sobie, chłopie, spokój z twoimi, nie wiem, sam na sam, prawda, jakieś konfrontacje. Naprawdę, człowieku, ja mam, no, uwierz mi, że mam tyle jeszcze do przedstawienia z Romanem i tyle czeka, prawda, w kolejce, że ja nie będę czasu na ciebie tracił przede wszystkim. Natomiast ty, jakbyś się zastanowił, to byś nie przyszedł do mnie i nie poniżał mojego Boga, prawdy Słowa Bożego. Boga, który dał mi się osobiście poznać. Boga, którego ty kompletnie nie znasz, a go poniżasz. I też chciałbym tutaj wszystkim, co będziecie oglądać, prawda, e, dać informację, że naprawdę, jeśli macie zamiar cokolwiek pisać komentarze, a przede wszystkim poniżać Boga Zbawiciela ze Słowa Bożego, Pana Jezusa, to uwierzcie mi, Że, że naprawdę Bóg nie będzie patrzył na to spokojnie. A ja na pewno, jako Jego sługa, prawda, jako człowiek Jego, człowiek Boga, na pewno nie zostawię tego w spokoju. Więc naprawdę zastanówcie się, czy to jesteście pastorami, czy jesteście, nie wiem, TikToko, TikTokerami, czy YouTuberami. Dwa razy się zastanówcie nad tym, czy rzeczywiście tutaj przyjść na mój kanał, na mój, powiedzmy, na moją przestrzeń, której właśnie chcę pokazać prawdę Słowa Bożego i swoimi kompletnie e, niemądrymi i kłamliwymi opiniami poniżać Boga. Boga, który jest właśnie zaświadczony w Słowie Bożym. To, co wam przedstawiam. Dokładnie już, no nie od siedemnastu lat, bo siedemnaście lat temu Pan Jezus dał mi się poznać osobiście i mnie właśnie wybrał. Ale dobre piętnaście lat, zresztą w sumie od siedemnastu lat zaraz, gdy właśnie był ten wspaniały dzień na naszej klasie, od razu zacząłem mówić o Panu Jezusie, więc można powiedzieć, że siedemnaście lat w tym jestem. I naprawdę zastanówcie się, drodzy, bo wasza zguba jest nieunikniona na sądzie ostatecznym, gdy poniżacie Boga Zbawiciela, Pana Jezusa. To jest nieuniknione. Ale jeszcze, jeżeli tu będziecie przychodzić i Go poniżać, to uwierzcie mi, że może być to szybciej, prawda? Gdzie was obnażę, wasze kłamstwa i pokażę właśnie w świetle Słowa Bożego, że jesteście synami szatana. Dokładnie tak jak ty, Dydymosie. Dokładnie jak ty, Tomku. Bo jesteś synem szatana i cię nie oczerniam, bo mówię prawdę. A ty dalej w zaparte swoje idziesz i oczekujesz konfrontacji. Sorry, naprawdę. W takie rzeczy to bawiłem się może w przedszkolu. Natomiast już teraz nie mam zamiaru tracić czas na bicie się, kopanie się z koniem. Także weź to pod uwagę i przede wszystkim naprawdę weź sobie do serca to, co ja świadczę, co przedstawiam. Chociażby ostatni filmik o tym, czy Pan Jezus odda Bogu Ojcu władzę. Bo też między innymi u ciebie, prawda, bo macie tam zlot Świadków Jehowy, właśnie to też głosicie. Bo nawet to słyszałem. Więc naprawdę zastanów się i nie rozjuszaj lwa Judy, Pana Jezusa, bo naprawdę twoja zguba będzie prędzej niż myślisz.
I to nie jest straszenie w mojej osobie fizyczne. Tylko Bóg działa. Bóg nie da się poniżać. Także uważaj na to. I wy wszyscy naprawdę. I zastanówcie się jeszcze raz, czy warto cokolwiek tutaj pisać przeciwko Bogu Zbawicielowi. Bo uwierzcie mi, nie warto.